Nasza klientka wygrała sprawę frankową, a jej siostra już nie, bo spłaciła kredyt. Jak mam dotrzeć z tą informacją do wszystkich zainteresowanych? To jest ważne. Czy wiecie, jak często słyszę od klientów? Hmm, wielka szkoda, że już spłaciłem swój kredyt pseudowalutowy, bo teraz już nic nie mogę zrobić. Ludzie myślą, że spłata kredytu kończy temat, a wcale nie. I to dotyczy franków, euro, dolarów i każdej innej waluty obcej. Oto prawdziwa historia klientki, z którą ostatnio rozmawiałam. Wygrała swoją sprawę frankową, a na koniec rozmowy powiedziała: hmm, moja siostra też mogłaby wygrać, ale była głupia, pospieszyła się i spłaciła swój kredyt. A prawda jest taka, kredyt spłacony działa dokładnie tak samo jak trwający, jeśli chodzi o unieważnienie umowy. Jedyna różnica? Brak stresu z ratami, bo ich już nie ma. Dzisiaj możemy powiedzieć niemal pewnie, jeśli masz swoją umowę kredytową, mamy praktycznie dziewięćdziesiąt dziewięć procent pewności, że odzyskasz swoje pieniądze. A jeśli umowy nie masz, też podejmujemy rękawice i walczymy dalej. Historie naszych klientów pokazują jedno. Spłata kredytu nie oznacza straty. Wręcz przeciwnie, to idealny moment, żeby wziąć sprawy w swoje ręce, bez stresu z ratami i z praktycznie pewnym skutkiem. Ciebie ta sytuacja najpewniej nie dotyczy, bo masz dostęp do social mediów, gdzie trąbimy o tym na prawo i lewo. Ale pomyśl o tych osobach, które dostępu do nich nie mają. Proszę, powiedz im o tym i przekaż mój numer telefonu.